Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiaj w ramach serii Gdzie zdobyć zaprezentuję wam, gdzie zdobyć Nekrosa. Główny schemat tego Warframe możemy kupić na rynku za szalone sto tysięcy kredytów. Jest to dużo, ale warto. Na pewno zwróci się to wam w momencie, kiedy będziecie używać tego Warframe. Natomiast jego pozostałe części możemy zdobyć, wykonując misję Magnacidium na Deimos. Jest to misja zabójstwa Lephantisa. Oczywiście link do walki z tym bossem zamieszczam w opisie, a szansa procentowa na zdobycie tych komponentów jest taka sama zarówno dla powłoki, neuroptyki, jak i systemów i wynosi trzydzieści trzy i trzysta trzydzieści trzy tysięczne procenta. A więc, tak to się króciutko pięknie prezentuje. Więc, jeżeli ten filmik wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z kolejnymi poradnikami z tej serii oraz ogólnie z poradnikami na moim kanale. A także piszcie w komentarzach, jakie jeszcze przedmioty chcielibyście zobaczyć w ramach serii Gdzie zdobyć. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!